Myślenice i T V. Wasza telewizja internetowa.
dwa tysiące dziewiętnasty rok przeszedł do historii. W gminie Lubień zapisał się on jako kolejny rok obfitujący w inwestycje. Mieszkańcy wsi Tęczyn, Krzeczów, Lubień i Skomielna Biała mogą korzystać z wielu nowych bądź gruntownie wyremontowanych obiektów użytku publicznego. Drogi, chodniki, oświetlenie, place przeznaczone na cele kulturalno-rekreacyjne i wiele, wiele więcej.
Podłączyliśmy około pięćdziesiąt gospodarstw do kanalizacji, wykonaliśmy remont kapitalny i dostosowaliśmy budynek przy ośrodku zdrowia, gdzie są, przyjmują specjaliści, nasi mieszkańcy i nie tylko mieszkańcy mogą korzystać z porad różnego rodzaju specjalistów, jak również analityka jest uruchomiona, a następnie oddaliśmy duży plac pod Orlikiem na cele kulturalno-sportowo-rekreacyjne. W dalszym ciągu go rozbudowujemy ten, ten plac, żeby mógł służyć w dalszych latach. Również koło kościoła uruchomiliśmy tak zwaną rynnę skateparkową. Myślimy o poszerzaniu tej, tej działalności. Następnie wykonaliśmy piękny plac zabaw z siłownią zewnętrzną w Tęczynie. Wykonaliśmy kawałek chodnika przy drodze powiatowej w Tęczynie. Również w połączeniu z Generalną Dyrekcją wspólnie wykonujemy ponadkilometrowy odcinek przy drodze krajowej w Tęczyn Krzeczów. W tej chwili prace są prowadzone w Krzeczowie, gdzie robimy kapitalny remont drogi z wykonaniem chodnika w okolicach kościoła. Idąc dalej na południe naszej gminy, wykonaliśmy remonty dróg w Skomielnej Białej, ale tak, z czego się cieszę, to jest wykonanie i położenie asfaltu na drodze do, do szkoły, również chodnika na tej drodze, gdzie przede wszystkim bezpieczeństwo rodziców, dzieci zwiększyło się, no można powiedzieć, iluś tam krotnie. Jednocześnie jesteśmy w trakcie wykonywania projektów, czy to chodników, przy wszelkiego rodzaju drogach, bo jak Państwo wiecie, u nas są wszystkie rodzaje dróg, od, od osiedlowych, kończąc na, na drogach ekspresowych. Posiadamy dokumentację, posiadamy zapewnione środki, aby w przyszłym roku również kontynuować dalsze inwestycje, nie tylko drogowe, ale myślę, że i kanalizacyjne, gdyż też poskładaliśmy stosowne wnioski, gdyż projekty mamy, pozwolenie mamy, żeby po prostu jak najwięcej prac i pieniędzy ściągnąć, żeby coś się działo.
Wsparcie finansowe od gminy otrzymały również kluby sportowe oraz ochotnicze straże pożarne.
Kluby sportowe są dofinansowywane w mniejszym lub większym stopniu. Tutaj w Lubniu wykonaliśmy szatnię. W Tęczynie jesteśmy w trakcie jakby być może, że jeszcze w tym roku realizacji częściowego oświetlenia boiska sportowego. W Skomielnej Białej jest w trakcie wykonywania projekt oświetlenia również boiska sportowego. Jeśli chodzi o straże pożarne, to jak co roku dofinansowujemy. Można powiedzieć, że w tym roku święciliśmy nowy samochód dla O S P w Krzeczowie. Piękny, mały, ale za to bardzo potrzebny samochód dla O S P w Krzeczowie, z czego się cieszę. Również wykonaliśmy duży remont O S P Skomielna Biała, gdzie poprawiają się warunki, można powiedzieć, szkolenia i, i bytowania strażaków. Także to są też takie czynniki sportowo, można powiedzieć, obronno-cywilne, gdzie też to jest jednym z takich priorytetów, żebyśmy byli przygotowani na, na wszelkiego rodzaju odpukać nieszczęścia.
Nowy dwa tysiące dwudziesty rok w gminie Lubień przyniesie kontynuację inwestycji, gwarantujący z jednej strony podniesienie jakości życia społeczności lokalnej, a z drugiej stały rozwój gminy. Rozwój, który możliwy jest dzięki prowadzonej od lat stabilnej polityce finansowej gminy, sprawnej organizacji procesów inwestycyjnych oraz skutecznemu pozyskiwaniu środków zewnętrznych, zarówno krajowych, jak i europejskich.
Środki czerpiemy, no nie tylko swoje, bo tutaj z podatków to mamy niewielkie, ale czerpiemy z różnego rodzaju zewnętrznych instytucji typu samorząd województwa, nawet z budżetu państwa. Jesteśmy w trakcie budowy P S O K u, czyli punktu selektywnej zbiórki odbiorów komunalnych. Tam mamy przyznane prawie sześćset tysięcy dofinansowania. Również pięćset tysięcy otrzymaliśmy dofinansowania na ten plac. Również otrzymaliśmy dofinansowanie do remontu strażnicy, do Sky Parku, do oświetleń. W każdy możliwy sposób staramy się o dofinansowanie. Również warte zaznaczenia jest to, że w tym roku wymieniliśmy około stu pięćdziesięciu pieców, kopciuchów, które wiemy, że one szkodzą i mamy w tej chwili listę rezerwową poprzez L G D Turystyczna Podkowa. Można dodać, że jesteśmy też w trakcie prawie czterysta budynków będzie miało instalacje fotowoltaiczne, solary, względnie pompy ciepła i w przyszłym roku już te instalacje zostaną zainstalowane, to nasze powietrze będzie znów czyste.